Dragonborn.
Elo, witam Was, minileo, to jest kolejny odcinek z serii The Elder Scrolls pięć Skyrim i idziemy sobie porozmawiać z An Arngeirem.
Oh, you spoke to Paarthurnax. The dragon blood burns bright within you. Did he tell you what you wanted to know?
Nie, nie nauczy mnie smokożartu, ale odpowiedział na moje pytania w miarę.
Dragonland.
W miarę. Nie, ale powiedziałem, jak się to...
So be it. If he believes it is necessary for you to learn this, we will bow to his wisdom.
Się posłuchaj. Potrzebuję starego dwoje, którego którego wiesz, gdzie go znajdę.
We have never concerned ourselves with the scrolls. The gods themselves would rightly fear to tamper with such things.
No, kurde. Widzę to...
As for where to find it, such blasphemies have always been the stock and trade of the mages of Winterhold.
Jezu, jakoś bardzo ważne te te.
They may be able to tell you something about the Elder Scroll you seek.
Czy coś ma głowie? Coś będą się o, szukać. Opcjonalnie, dobra. Wiesz, gdzie mogę znaleźć poselstwo? Jaki jest inny sposób czy czegoś?
Such blasphemies are the calling of mages, not followers of the way.
Tak. No dobrze.
Take your question to the College of Winterhold.
Akademii w Zimowej Twierdzy. No już mam podpowiedź, no.
They may be able to help.
Zimowa Twierdza. Mm, bla, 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 Jezu.
Wind will guide.
Wiatr? No dobra. Wind ma mnie poprowadzić. Nie ma sprawy. Tylko teraz gdzie jest ta zimowa twierdza? Bo tego to ja do końca nie wiem. Nie wiem, dobra. M. Hmm, niam, niam. Gdzie jest zimowa twierdza? Ha, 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 ha. Aha, to chyba tam. Hmm. To. Tu byłem? Tu byłem. Tu. Nie byłem, a tu. Czekaj, spróbuję na bliżej chyba, nie? Bez zera no nie byłem, no dobra, to tu. Nie, sorry, to Gaiken. Mam, co to mam najbliżej do, do tej zimowej twierdzy. Myślę, że to prawie odcinek zajmie nam tam dojście, ewentualnie tam potem coś zrobienie. Nie, że dobrze nie widać, nie, nie zarysuję to. No, żeby zajmował ten odcinek podróżniczy, bo to takie trochę nudne się wydaje zawsze, nie? Dobrze. Mm-hmm. To znacznik tak czy siak mi u, ustaw, znacznik.
No tak w chuj daleko też to znowu nie jest, no. Trochę tam przez góry, no ale cóż. Wiem, że na konika, no szkoda. Na koniku by to... O, było dużo szybciej. Lagi, lagi, lagi. No, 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 no. Cześć. Nie do ciebie mam dzisiaj sprawę. Ty chcesz iść ze mną? No spoko. Możesz iść ze mną. Dalej idzie ze mną. Spoko. A ja mam już takie lagi, że mnie wyprzedziła się. Albo wyprzedziłeś. Wyprzedziłeś chyba. Konik, hehe, widzisz, zajebiście. Może cześć, stary.
Need a I can take you to any of the old capitals. Where do you want to go? Climb and back, and we'll be off.
Mówisz, masz. Tu?
I can't wait here forever.
To. No dobrze, Jezu. Ile poczekałeś? pięć sekund? No i byliście. To jest tylko... Ale mnie noc ja pierdzielę. Mi to jest tylko na rękę. Więc coś ciekawszego, może jakieś walczyć, czy mo mojej gadki. Dzięki, stary. Ty gdzie? Nie. Dobra, tu widzę.
How come you're in Winterhold? My pa says people like
Zamknij się, nie do ciebie mam zmrożone palenisko. Chyba nie. Ale sprawdzimy.
I'm sorry, could you describe the smell?
Tak w miarę...
Like some horrible monster was turned inside out
Unless you're
Nie, na zewnątrz jednak.
and exploded.
bringing me another round. You ask me, not enough of Winterhold fell off into the sea.
Mm-hmm. Tutaj. Czy tak? Nie. Chcę się włamywać. Tam chyba. Czekaj, mapka mam tej lokacji. Lokalna mapa. Tu gdzieś niby. Hmm. To chyba ten budynek, tak mi się wydaje. I to i tak się muszę włamać. Czekaj. No co, niby ta góra? Może tam na górze? Czekaj. J. Gdzieś... Że być może w akademii. Aha, to czekaj, gdzie jest akademia? Mapa. Ja tylko tyle odkryłem, to czekaj.
No bij się z dupy. Czekaj, czekaj. To skądś kojarzę, tylko nie wiem skąd. No bo ta akademia jest tu dalej, no tam jest znaczy taki chujowy trochę. Czekaj, bo tu nie ma przejścia. Hmm. Come on! No. Czy jakoś tak mi się to kojarzy, ale skąd kij wie, powiem wam szczerze. Ale tak... Może mi się tylko zdaje.
Cross the bridge at your own peril. The way is dangerous and the gate will not open.
Też się cieszę.
You shall not gain entry.
Co, może się zawalić? Jeśli tak, no to trochę się boję. Woda nie zamarzło. Dziwne. Na taką aurę, która tutaj panuje. Bo to jest jakaś taka specjalna święta woda może. Aha, dlatego. No jest trochę rozwalony, no ale... Ale jest. Akademia Zielonej Twierdzy. No i mówisz, masz. Hmm. Tu tak, ale tu śnieg pada, no dobra. Oho. Mm, mm. Przepraszam. Chciałbym... Hello, ej, ty tam. Kurwa, dupa. O, so close. Czekaj. Czemu tej babki tylko? No bo trochę tego też nie mogę otworzyć. Tu spadnę, dobra, to idę do tej babki z powrotem. Chodź tu, laska, gdzie ty jesteś? Ej, ty, tak, ty, słuchamy ciebie.
Welcome to the College of Winterhold. I am Faralda, one of the senior. I trust you found your journey to Win. Now, I must advise you that if your only purpose in being here is to complain.
Nie, nie była.
If, however, you seek something more, I will be happy to assist you.
Nie.
It is no great secret that we have been unjustly blamed for a great many things over the years.
Aha.
Is there some way I can assist you? I am here to assist those seeking the wisdom of the college. And if, in the process, my presence helps to deter those who might seek to do harm, so be it. The more important question is, why are you here?
Co ja tutaj robię?
Perhaps, but what is it you expect to find within?
Tak.
Do you? It is true there are some here who have spent years studying the accumulated knowledge of the scrolls.
Tak, doprawdy.
But what you seek does not come easily, and can destroy those without a strong will. It would seem that the college has what you seek. The question now is, what can you offer the college? Not just anyone is allowed inside.
Hmm, hmm.
Those wishing to enter must show some degree of skill with magic.
Magicznych? Dobra.
A small test, if you will. Dragonborn? It's been so long since we've had any contact with the Greybeards. Do you really have this?
Tak, mogę ci go zaprezentować.
I would be most impressed to see that.
That gave me the
Pasuje? Mogę wejść?
So the stories are true. You are Dragonborn.
Mm. Pół H P je wziąłem. Ona żyje, jestem silna babka.
Normally, you need to show some aptitude with one of the schools of magic. But you, I think there is much that we can learn from each other.
Ale w twoim wypadku już to zaprezentowałeś.
I think you'll be a superb addition to the college. Welcome, apprentice.
Można, można klucz?
I'll lead you across the bridge.
Hmm.
Once you're inside, you'll want to speak with Mirabelle Ervine, our master wizard.
Mirabel Erwin. Dobrze, prowadź.
Please, follow me.
Prowadź. Wezmę sobie ciasteczko. No. Dam nasz wolny. No i szybciej dam sp speeda normalnego. Kim? No i trucht.
The college is an asset to Skyrim, even if it goes unnoticed or unappreciated.
To jest ona idzie normalne. What the fuck? Mhm. Nie da się. No idziesz czy nie? Ja wiem, gdzie jest droga. Może jest z tobą. No dobra, ja po schodach. One są takie jak...
Much knowledge lies within the college's walls.
Strzelaj. Chciał obok tego, to... No, never mind. Już jestem blisko. Już jestem naprawdę blisko, to już tam. Czy my czy z zygzakami chodzi? Czekaj, tak myśmy czasowo zaczęli. Dobra. Mniej więcej. Ja cały czas idę za tobą. No to jest taki trochę głupi interfejs. No jak się oddalisz, to owszem, może, może tam doczekać, bo może nie wiedzieć gdzie iść. Ale jak się zaraz za nią... Już? Spoko. No, <clears throat> no witam. No. W świeżym powietrzu mi... Dobra, mam zurę, ale mi zimno.
I believe I've made myself rather clear.
Yes, of course. I'm simply trying to understand the decision.
Welcome to the college. Another new student. I'm surprised at how many of you there are lately.
To chyba dobrze.
Well, first you'll need these. While you're not required to wear them, you may find them more to your liking than your current clothes. I'll give you a brief tour and then we'll get you to your first class. Are you ready to begin?
Jest.
Wonderful. Please follow me and
Dobrze, tylko czekaj się biorę. Mm.
Nie słyszę?
The College of
No nie wiem teraz. Ale chyba tak. Hmm. Przedmioty, strój. Co? Co? Rękawice jeszcze.
Winterhold has been a fixture in Skyrim for thousands of years. The prominent feature here is the Hall
Zajebiste. Ale mam... Czekaj, mam rękawice. Nie wiem, czy... Nie daj mi chyba rękawic.
of the Elements. It's our primary location for lectures, practice sessions, and general meetings.
Dobra, prowadź.
The Arcanium is located above the hall, and the Archmage's quarters above that.
Prowadź! Mirabel Erwin.
While technically in charge of the college, the Archmage's responsibilities often keep him occupied.
No, no, ktoś przyjechał.
Thus, I run the day-to-day operations. Now, if you'll please follow me, I'll show you the living quarters.
Tak.
Unfortunately, we've had to implement more stringent entry procedures due to some problems with the local Nords.
Nordami.
We don't anticipate any real problems, but it never hurts to be prepared.
No i to jest normalne tempo, gdzie tak samo jak ja. No. Lepiej dmuchaj na zimno, jak to mówią. No i to jest normalne tempo. A celownik mi się rusza, ho, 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 tak dam na głowę. Boom, headshot. Czemu wychodzimy z akademii? Dopiero przysz... No, no jak myślałem, dopiero przyszedłem. Już mam tu wychodzić? Nieciekawe. Ale dobra, jednak nie wchodzimy. Ponieważ skręciliśmy w prawo, zaraz za rogiem. Teraz skręcimy w lewo.
Our newest members are housed here, in the Hall of Attainment. I'll ask that you please keep your voice down while inside, as others may be working on research or delicate experiments.
Komnata osiągnięć. Nic nie osiągnąłem, ale dobra. I teraz szkolić. I... No.
Now I'll show you to your quarters. You're going to be sharing space with your fellow apprentices, who you'll meet shortly.
Ale jak jacykolwiek to przyjdą.
This is where you'll be staying. This bed and desk are yours. Please try and be considerate of others.
To biurko?
Let's go back to the Hall of the Elements, where most of the members gather for lectures and study sessions.
Przyszedł? Nie. Prowadź.
Mhm, no spoko. I'll be right now. Otwórz Skyrim.
Initially, you'll be learning from Tolfdir, one of our most esteemed wizards.
Cześć. Rozumiałem. Widzicie, to działa na, na interakcję ze mną. Ta łapka. Przynajmniej mi się wydaje. Pokiwam głową, że zrozumiałem. Poszło. Turn left, please. Gdzie to jest? Tam? Czy gdzie? Bo nie wiem. Chyba tam, nie? Tak, tam.
Tolfdir is likely already addressing the new apprentices. Go on in, and if you have any problems, let one of our senior members know.
Rozumiałem. Dobra, dzięki. To jesteś Tolfdir? Nie, jest Ancano. Dupie. Komnata żywiołu i tak dalej. Nie wiem. Znaczy, moje jest pierwsze po prawej. Mhm.
What you learn here will last you a lifetime. Several if you're talented.
No, to, to nie było.
Welcome, welcome. We were just beginning. Please, stay and listen.
Dobrze.
So, as I was saying, the first thing to understand is that magic is, by its very nature, volatile and dangerous. Unless you can control it, it can and will destroy you.
Sir, I think we all understand that fairly well. We wouldn't be here if we couldn't control magic.
Of course, my dear, of course. You all certainly possess some inherent natural ability. That much is not being questioned. What I'm talking about is true control, mastery of magic. It takes years, if not decades, of practice and study.
What are we waiting for? Let's get started.
Please, please. This is exactly what I'm talking about. Eagerness must be tempered with caution, or else disaster is inevitable.
But we've only just arrived here. You've no idea what any of us are capable of. Give us a chance to show you what we can do.
No.
You've been quiet so far. What do you think we should do?
Hmm. Co ten przeskok? Skończyło mi się miejsce na telefonie.
Is that so?
See, he agrees with us too. Why don't you actually show us something?
All right, let's settle down. I suppose we can try something.
Czy tak powinna być to też teoretycznie teoria.
In continuing with our theme of safety, we'll start with wards.
Ale.
Wards Of protective spells block magic.
Naprawdę myślę, że do atak atakowania.
I'll teach you all a ward, and you'll see if you can successfully use it to block spells, all right?
Was, was wszystkich dokończę.
Would you mind helping me with a demonstration?
Zablokować inne czary.
Are you at all familiar with ward spells?
Nie.
That's all right. I can teach you a very basic ward, one that's enough for the purposes of this lesson.
Dobrze, spoko.
Now, if you'll just stand right over there, I'll cast a spell at you, and you block it with the ward. Here we go.
Ciekawe.
Over there, please, just opposite me. Wouldn't want anyone else in the way.
A tam stanąć. Okej.
Now, cast the ward spell and keep it up.
Ups! To chyba nie ten przycisk. Czekaj. Moce. Może to? Naprawdę jesteś smoczym ciecięciem? Czekaj. Mam cooldown. Come on, come on. No wiem, że czekasz, ja mam cooldown. No sorry bardzo, no. Nie będę często krzyczeć. Dalej nie wiem. Nie. Ale że chyba to.
You have to keep your ward up, or else this won't work. I don't want to hurt you. Over there, please, just opposite me. Wouldn't want anyone else in the way. Now, cast the ward spell and keep it up.
Poczekaj, aby się mana zagenerował, to jest chuj manożerne. Sorry za tamto. Uwaga, trzy, dwa, jeden, go.
Hold still. Excellent work. Well, I think this is an excellent start. I'd like you all to continue practicing with ward.
I think perhaps we're ready to begin exploring some of the various applications of magic throughout this. The college has undertaken a fascinating excavation in the ruins of Saarthal nearby. It's an excellent learning opportunity. I suggest we meet there in a few hours and see what awaits us inside.
Dobrze. No spoko.
That's all for now. Thank you.
Czasowo? Nie, coś jeszcze porobimy. Trudne początki. Mapa została zaktualizowana. Dzięki. W podziemiach Saarthal. Solidify nieopodal Saarthal. No to idziemy Saarthal. Nara.
I have many important things to do.
Cześć. No i troski też. Czekaj tu.
Are you quite sure you need to be speaking?
Eł. Nie, zamknij się. Jezu, gdzie to jest? Tam. Gdzie to jest? A tam w środku, aha. Odsuń się. A to gdzieś tam teraz wyszedł.
What you learn here will last you a lifetime. Several if you're talented.
Powiedziałbym na to, że to tutaj. Na to, na to to wyglądało mi to tak według tego, nie? A to są podziemia Saarthal. Tak, tutaj. Tutaj przed nim. To jest on. Wstaniesz? No dobra.
I don't want to see you treating any of these books poorly. You are now in the Arcanaeum, of which I am in charge. It might as well be my own little plane of oblivion. Disrupt my Arcanaeum, and I will have you torn apart by angry Atronachs. Now, do you require assistance? And what do you plan to do with it? Do you even know what you're asking about? Or are you just someone's errand boy? I knew it. Everyone comes in here expecting my help, but they don't even have the proper questions. An Elder Scroll is an instrument of immense knowledge and power. To read an Elder Scroll, a person must have the most rigorously trained mind, or else risk madness. Even so, the divines usually take the reader's sight as a price.
A ty niby skąd o tym wiesz?
It would take a month to explain to you how that very question doesn't even make sense. The scrolls exist here, with us, but also beyond and beneath, before and after. They are bits of divine made substance, so little
Substancje, które możemy poznać.
Sorry, talking about the scrolls, you usually end up in irritating and vague metaphors like that. Some people who study them devoutly go mad.
The simplest way to put it is knowledge, but there's nothing simple about an Elder Scroll. It's a reflection of all possible futures and all possible pasts.
Elder Scroll.
Each reader sees different reflections through different lenses and may come away with a different reading. But at the same time, all of it is true, even the falsehoods, especially the falsehoods.
Bez sensu, no ale dobra.
Ah, you think that even if I did have one here, I would let you see it? It would be kept under the highest security. The greatest thief in the world wouldn't be able to lay a finger on it. What about... Wait, are you? Were you the one the Greybeards were calling? I'll bring everything we have on them, but it's not much.
Mm.
So don't get your hopes up. It's mostly lies, leavened with rumor and conjecture.
To jest taki, może być przywilej, taki immunitet.
Of course I do. If I didn't, most of these books would have been burned to ashes or dissolved to nothing before the Third Era.
Dobra.
All right then.
Super.
Here you go. Try not to spill anything on them.
Prosto. To też?
Hundreds of years have gone into assembling this collection. It's going to stay pristine. Aye, that's the work of Septimus Signus. He's the world's master of the nature of Elder Scrolls, but, well, he's been gone for a long while. Too long.
Czyżby nie żył?
Somewhere up north, in the ice fields. He said he found some old Dwemer artifact, but well, that was years ago.
Ech, dwemerski artefakt.
Uh, haven't heard from him since.
To tak, odszukamy Septimusa już w następnym odcinku. Gdzie zejście? Tak, tu. Czekaj, tylko co jeszcze?
Right now. To mam. Aha, to jest pokonane. Dobrze. Jak czasowo? No myślę, że dwadzieścia parę dni mamy. Tak więc. Dziękuję za tego materiału. Proszę o postawienie mi komentarz, łapę w górę. Kto chce, żeby ten film do ulubionych, kto nie zasubskrybował mojego kanału, to teraz. To było na tyle. Tak więc piękne dwadzieścia siedem bądź dwadzieścia osiem F P S ów się z nami też pożegna. Tak więc narka wszystkim, cześć.